Witam serdecznie na nowym filmie na moim kanale. Tak, nowa rzuta jest. Dawno nic nie było, ale też nie miałem co nagrywać, kiedy nagrywać. Więcej w sumie na moim Instagramie jakieś tam materiały znajdziecie niż na YouTubie. Nagrywam ten film, gdyż kilka dni temu zakupiłem taki właśnie trenażer interaktywny typu Direct Drive, czyli na kasetę. Do tej pory miałem, a to już parę lat temu, co prawda, miałem trenażer taki klasyczny, nieinteraktywny, na tylne koło. I miałem początkowo taki podstawowy model z Decathlona, potem miałem model z Taxa, ale oba właśnie były nieinteraktywne. Ten jest interaktywny, jest zasilany na 220, no, posiada opór i tak dalej. Podstawowe parametry to mamy tak, do 600 W i symulacja nachylenia do 6%. No wielu sobie pomyśli, kurczę, to jest nic, to jest bardzo mało. No dobra, jeśli ktoś się gdzieś tam ściga, ma mocną nogę albo gdzieś tam na jakichś zgrupowaniach zwiftowych czy też na innych platformach ekolarskich, no może stwierdzić, faktycznie dla niego będzie to mało, ale dla takiego zwykłego rowerzysty, kolarza, który lubi pojeździć na rowerze, lubi przepracować sobie zimę na rowerze i gdzieś tam być gotowym na wiosnę, żeby móc ruszyć już na rowerze na zewnątrz. Takie 600 watów uważam, że jest w zupełności wystarczające i te 6% nachylenia również. Ostatnie 3 dni jeździłem na Zwifcie i zrobiłem 111 km i powiem Wam, że średnia moc przy takim zwykłym, standardowym jeżdżeniu, jak to w moim wykonaniu, było około 145-150 watów. Symulacja nachylenia bardzo fajnie tutaj według mnie działa. Ja innych trenażerów interaktywnych nie miałem, więc nie mam porównania. Natomiast w tej cenie, w jakiej oferuje właśnie Decathlon, czyli ten trenażer Van Rysel model D100, uważam, że no, nic lepszego w tej cenie nie kupicie, nawet używanego tak naprawdę. Porównywałem sobie też ze dwa inne modele, chyba z Taxa i z Elite'a, takie trenażery na koło, które były interaktywne i one tam miały między 500 a 700 watów. Także taki na kasetę Direct Drive 600 watów uważam, że to jest wystarczająco, zwłaszcza dla mnie, gdzie tak jak wspomniałem przed chwilą, około 150 watów średnio miałem na tych jazdach w ostatnich 2-3 dniach. Do 600 watów miałem, że tak powiem, <laughs> daleko. Może na jakimś sprincie, na finiszu. Ok, udało mi się tam ponad 500 zrobić przez chyba 10 sekund, czy może 5 sekund, tak naprawdę nie więcej, 600 watów mi wpadło i I to było dla mnie bardzo, bardzo dużo. Nachylenie działa fajnie, według mnie, bardzo fajnie to idzie odczuć. No i teraz tak, nagrywam ten film, ponieważ <laughs> w sumie żadnego materiału nie ma na YouTubie odnośnie tego konkretnego modelu. Decathlon wrzucił jakiś taki krótki filmik, taki produktowy, na którym tak naprawdę nic nie widać. Nic nie wiadomo, jak to w sumie działa, jak to tak naprawdę wygląda, z czego to się składa, kompletnie nic. Taką krótką zajawkę wrzucili ich nowego produktu, na którym w sumie no, widać i ten model D100, ale też ten wyższy model D500. Ten D100, cena na Decathlonie 1200 zł, gdzie najtańszy markowy Direct Drive to jest właśnie Elite Suito T za 2200. A że to jest 1000 zł różnicy, to jest bardzo dużo. Wszedłem sobie w internet zobaczyć, jakie są w ogóle trenażery dostępne i tak właśnie ten mi się wyświetlił, patrzę, 1200 zł, o kurczę, nie? I zaciekawił mnie. Pojechałem do Decathlona, była jedna sztuka na półce, w pudełku, druga sztuka była wystawiona z rowerem. No, rower był podpięty na kasetę, ale sam trenażer nie był podpięty ani do zasilania, ani do komputera, ale chciałem po prostu zobaczyć, jak to wygląda. Co prawda z modelem Elite Suito T dostajecie podstawkę i teraz jeśli chodzi o wysokość osi na tym trenażerze względem trenażera takiego zwykłego na tylne koło, to tutaj ta oś jest około 5 do 7 cm niżej. Także to jest sporo. I ja w tych poprzednich dwóch trenażerach, które miałem, w jednym i drugim przypadku musiałem mieć podstawkę na koło, ale no zdecydowanie wyższą, tak żeby przednie koło było podniesione na 5-6 cm, wtedy komfortowo się, że tak powiem, jeździło. Tutaj około 2-2,5 cm trzeba podwyższyć, znaczy nie trzeba, tak, ale jest wygodniej po prostu. Natomiast 5-7 cm to tutaj jest niepotrzebne. Ten Van Rysel D100 tak wizualnie trochę przypomina model z Wahoo, Kicker Core chyba, o ile pamiętam, tak się ten model nazywał. Wyglądem jest bardzo, bardzo zbliżony. Wiadomo, że parametrowa, no to nie ma co porównywać, tak? No ale 600 watów i 6% nachylenia uważam, że no w tej cenie to naprawdę, naprawdę wystarczy do takiego fajnego, nawet trochę mocniejszego kręcenia, jak na takiego zwykłego śmiertelnika jak ja. Nogi oczywiście są dokręcane tutaj. Tutaj jest gniazdo zasilania. Kasetę oczywiście trzeba mieć swoją. W modelu Elite Suito T, w tym przynajmniej podstawowym za 2200, czy nawet troszeczkę czasem niektórzy sprzedawcy drożej mają. A też trzeba kasetę dokupić. Jedynie co, to w zestawie z tym trenażerem był kółko dystansowe, aby móc zamontować kasetę 10-rzędową. No, z tej strony to tak wygląda.
Konstrukcja uważam, że całkiem solidna, bardzo fajnie wykonany. Nie zajmuje jakoś super może dużo miejsca. Złożony, że tak powiem, w górę, znaczy te nogi zbliżają się do siebie, więc pod biurko można schować albo gdzieś w kąt, jest spoko. Także generalnie na YouTubie nic nie znajdziecie o tym modelu, ale jeżeli sobie zobaczycie właśnie Magene T110, to te trenażery są bardzo bliźniacze. To jest w sumie chyba to samo nawet, tak jak gdzieś tam widziałem, i tylko kolorystycznie troszeczkę inaczej wygląda. No i Magene ma czujnik kadencji, a Van Rysel nie ma. Ale czujnik kadencji nie jest jakiś właśnie istotny. Natomiast ja mam tutaj podwójny czujnik kadencji prędkości z Garmina, więc jeżeli korzystacie ze stacjonarki, gdzie nie macie Bluetootha, nie macie ANT+, no to trzeba dokupić moduł Bluetootha i moduł ANT+. Ja kupiłem moduł ANT+, ponieważ jeszcze mam starszy typ pasa piersiowego do pomiaru tętna, który jest tylko na ANT+. Nowe modele są również z Bluetoothem, także gdyby nie to, to mógłbym spokojnie skorzystać z dongla właśnie bluetoothowego, który jest wpięty do stacjonarki. No i to by oczywiście wystarczyło. Lub też podpiąć do tableta, do telefonu, sprawdzałem na jednym, na drugim działa. A w zestawie oczywiście zasilacz, niezbyt długi, także niektórym pewnie będzie może potrzebny i przedłużacz, żeby zasilić to urządzenie. Także ten model zrobili tylko właśnie z Bluetoothem. Nie wiem, czy ANT Plus przychodzi do lamusa, ale coraz mniej urządzeń mobilnych typu tablet i telefony w ogóle mają wbudowane ANT+. No ale można sobie podłączyć poprzez adapter OTG takiego dongla właśnie ANT Plus i też będzie działało, bo sprawdzałem, tętno jest wykrywalne i jest wszystko w najlepszym porządku. Dobra, to może przejdźmy do takiej krótkiej prezentacji. Także podłączymy sobie trenażer do zasilania i pojawią się takie kontrolki czerwone, niebieskie, no sygnalizujące uruchamianie, podłączenie Bluetootha, że Bluetooth działa i tak dalej. Także tu już widzimy, że na Zwifcie trenażer został wykryty. Wszystkie czujniki zostały wykryte, zarówno trenażer, czujnik tętna oraz czujnik też kadencji.
I wszystko mamy. Pomiar tętna, kadencja, no to już ilość watów, czyli to będzie wynikać tak naprawdę no już z pomiaru z trenażera. Oczywiście tam pewnie przez jakieś algorytmy na Zwifcie. Nie mam co prawda porównania z takim trenażerem za, nie wiem, 3-4 tysiące, naprawdę z wyższej półki, jeżeli chodzi o głośność. Ten uważam, że działa całkiem fajnie, jest zdecydowanie cichszy od takiego na koło. No to jedynie co słychać to tak naprawdę no jak łańcuch przechodzi przez kasetę, przez te kółka w biegach. Nie jest to jakieś super głośne. No ale jak widzicie, jedziemy. Jest pomiar wszystkich tych czujników i wszystko gra. Że myślę, że wystarczy w tej takiej krótkiej <laughs> prezentacji tego trenażera. Jeżeli macie jakieś pytania, śmiało pytajcie w komentarzach. No i cóż, będę się cieszył dalej tym trenażerem. Tak jak mówiłem, w tej cenie naprawdę nic innego, lepszego, czy nawet podobnego nie kupicie. Nawet używane Elite'y Suito T bywają w cenie 1600, no średnio 1600-1700 zł. I to są trenażery dwu-, trzyletnie. Na ile one są wyjechane, to ciężko mi powiedzieć, bo takie klasyczne na koło, nieinteraktywny, to może nawet być i chyba pięcioletni, on będzie dalej dobry. Natomiast te Direct Drive, nie wiem jak bardzo one się zużywają, bo tu jest też chyba na taki pas napędowy, także sam się zastanawiam, jak długo to podziała i jak podziała. Natomiast Decathlon daje 3 lata gwarancji na wszystkie ich trenażery, które mają w sprzedaży. Niezależnie od tego, czy to jest chyba z Elite'a, czy to są Van Rysela. Była taka grafika na stronie Decathlona właśnie, że 3 lata gwarancji na ich wszystkie trenażery. Linka oczywiście do tego trenażera daję w opisie filmu, także możecie sobie zobaczyć. Może gdzieś jeszcze w waszej okolicy taki trenażer się znajdzie. Ja kupiłem ostatniego w Mikołowie, drugi był w Katowicach na DTS-ce, ale też już go nie ma. Generalnie w 4-5 dni Kilka sztuk się sprzedało i zostały w sumie w okolicy tylko dwie sztuki. Teraz już nie ma ani jednego. No nie dziwię się, w tej cenie wielu chyba chciałoby sobie taki właśnie kupić. Także dzięki za Wasz poświęcony czas na obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że coś tutaj ciekawego pokazałem, że się coś więcej dowiedzieliście o tym trenażerze niż to wynika z opisu i ze specyfikacji. Pozdrawiam.